Wzory Viete'a, przykład 9 już. Tutaj mamy, korzystając ze wzorów Viete'a, obliczyć sumę sześcianów pierwiastków równania i sobie wypisujemy ABC i zapisujemy, jak będzie wyglądała ta suma sześcianów pierwiastków. No to w ten sposób, x1 do trzeciej plus x2 do trzeciej. I teraz musimy tą sumę sześcianów tak rozpisać, żeby były tutaj zawarte sumy i różnice tych pierwiastków, sumy i iloczyny, przepraszam, ponieważ mamy wzory tylko na sumę i na iloczyn. Więc jak to rozpisać? Tutaj możemy skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia, bo inaczej to się raczej nie da zrobić. Na a do trzeciej plus b do trzeciej. Jak sobie rozpiszemy, no to wychodzi nam tak, czyli za x1 postawimy sobie, za a postawimy x1, za b postawimy x2 i rozpiszemy ten wzór, no to wyjdzie nam wtedy taka postać. I tutaj już jesteśmy bliżej tego rozwiązania, no bo tak, x1 plus x2, no to na to mamy wzór na sumę pierwiastków. Tutaj mamy iloczyn, no to też na to mamy wzór. A na x1 kwadrat plus x2 kwadrat, jeżeli to sobie zapiszemy w formie x1 kwadrat plus x2 kwadrat minus 2 minus x1 x2, no to na x1 kwadrat plus x2 kwadrat mamy wzór, bo go już wcześniej wyciągnęliśmy. Taki wzór z sumą i z iloczynem. Więc jeżeli za to tutaj, za tą sumę x1 kwadrat plus x2 kwadrat podstawię sobie ten tutaj wzór, no to wtedy będę miała tu w nawiasie właśnie tą sumę do kwadratu minus 2x1 x2 i jeszcze minus to, czyli będzie razem minus 3x1 x2. I to będzie już ostateczny wzór, który tutaj wyciągam na tą sumę sześcianów. I on już jest ostateczny, dlatego że mam tutaj same iloczyny i sumy. I teraz mogę już skorzystać z tych wzorów, czyli za te sumy i iloczyny popodstawiać te wzory na Viete'a. I jak to zrobię, to wychodzi mi wzór końcowy taki. Tutaj ja już tego nie podstawiam, bo tak jak mówiłam, wyciągałam to w pierwszych 7 filmach za każdym razem, więc już powinniście wiedzieć, jak to zrobić i sobie tylko sprawdźcie, czy Wam taki wzór wyszedł. No i jak już mamy ten ostateczny wzór, no to potem za te ABC z tego równania podstawiamy do tego wzoru i powinno nam wyjść tutaj 32.